12 przykładów z Biblii, które każda kobieta wybrana przez Boga powinna naśladować. Czy kiedykolwiek czułaś się niewidzialna, jakby nikt naprawdę nie widział, przez co przechodzisz? Czy płakałaś w ciszy, pragnąc, by Bóg odpowiedział szybciej? Jeśli tak, wiedz, nie jesteś sama. Jesteś kobietą wybraną przez Boga, a Duch Święty kocha cię głęboko, nawet gdy wszystko wokół zdaje się mówić inaczej. W Biblii znajdujemy kobiety, które zostały wybrane przez Boga w czasach ciemności, wojny, wstydu, bezpłodności, odrzucenia, prześladowania i bólu. I wiesz, co je wszystkie łączy? Trwały niezachwianie, gdy wszystko wokół się waliło. Każda z nich stała się żywym przykładem tego, że można być wiernym nawet w środku chaosu. Dlatego dziś chcę Ci pokazać 12 biblijnych przykładów, które każda kobieta wybrana przez Boga powinna naśladować. 12 kobiet, które zapisały się w wieczności dzięki swojej wierze, odwadze, uległości i miłości do Boga. Może dziś jesteś zmęczona, zniechęcona, masz ochotę się poddać. Ale ta wiadomość przypomni ci, kim jesteś. Kobietą wybraną przez Boga, która została stworzona, by zwyciężać i inspirować innych swoim świadectwem. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że kliknęłaś „Lubię to”. Ale zrób to tylko, jeśli jesteś kobietą, która kocha Boga całym swoim sercem. Jeśli możesz, skomentuj. Panie, daj mi siłę, by iść dalej. Teraz pokażę Ci pierwszy przykład, który powinnaś naśladować. Numer 1. Maria, ta, która powiedziała tak niemożliwemu. Maria była zwyczajną młodą dziewczyną, prostą, bez sławy, bez bogactwa. Ale została wybrana przez Boga, by urodzić Zbawiciela świata. Gdy anioł objawił jej Boży plan, mogła powiedzieć: to dla mnie za wiele. Ale zamiast tego jej odpowiedź była jasna. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Ewangelia Łukasza, rozdział 1, werset 38. Kobieto wybrana przez Boga, ucz się od Marii. Kobieta, która całkowicie oddaje się woli Bożej, nawet jeśli nie rozumie wszystkiego, jest kobietą, która nosi cuda w duchowym łonie. Nie narzekała, nie uciekła, nie wątpiła. Po prostu zaufała. I to wystarczyło, by niebo objawiło się na ziemi. Bóg nie szuka najbardziej wykwalifikowanych. On wybiera te, które mają serce gotowe do posłuszeństwa. Może to, czego dziś Bóg od ciebie chce, to nie wyjaśnień, ale poddania. Czy jesteś gotowa powiedzieć tak jak Maria? Numer 2. Anna. Ta, która modliła się z łzami i wiarą, Anna była bezpłodną kobietą, upokarzaną przez Peninnę, niezrozumianą nawet przez kapłana Helego. Ale nic z tego nie powstrzymało jej przed modlitwą. Zamiast odpłacać obelgą, uklękła. Zamiast narzekać innym, wyżaliła się Bogu. Jej modlitwa nie była piękna, ale była prawdziwa, a Pan usłyszał każdą łzę, która spadła w świątyni.
Kobieto wybrana przez Boga, może również przeżywasz czas Bożego milczenia, wstydu, porównań i wewnętrznych bólów, których nikt nie widzi. Ale Anna uczy nas, że niebo się porusza, gdy kobieta wybiera modlitwę zamiast szemrania. Jej zwycięstwo nie zaczęło się, gdy urodził się Samuel. Zaczęło się w momencie, gdy postanowiła zaufać, mimo że nic nie widziała. Nie przestawaj się modlić. Nadal płacz u stóp Pana, bo On jest Bogiem, który odpowiada na wołanie wybranych. Pamiętaj, to, o co dziś prosisz we łzach, może stać się służbą, która przyniesie wieczne owoce. Numer 3. Estera, ta, która miała odwagę w czasach strachu. Estera była sierotą, wychowywaną przez kuzyna, zabrana do pałacu bez wyboru, a mimo to została użyta przez Boga, by ocalić cały naród. Mogła milczeć, ukryć się, chronić siebie. Ale nie. Gdy dowiedziała się, że jej lud ma być zgładzony, pościła, modliła się i powiedziała: a jeśli zginę, to zginę. Księga Estery, rozdział 4, werset 16. Co za odwaga! Kobieto wybrana przez Boga, Estera uczy nas, że są chwile, gdy strach musi zostać pokonany przez wiarę. Czasem Bóg umieszcza cię na wysokim miejscu nie dla twojej wygody, ale by wypełnić cel. Nie chodzi o to, byś była zauważona przez świat, ale użyta przez Boga we właściwym czasie. Jeśli czujesz strach, niepewność lub myślisz, że nie dasz rady, pamiętaj, tak jak Bóg przygotował koronę dla Estery, tak też przygotował wybawienie i duchowy autorytet dla ciebie. Ale trzeba odwagi, by się określić, nawet jeśli się boisz. Numer 4. Debora, ta, która prowadziła z mądrością i rozeznaniem. Debora była prorokinią, sędzią i doradczynią w czasach, gdy niewielu miało odwagę słuchać głosu Bożego. Siadała pod palmą, a lud przychodził do niej po wskazówki. Gdy armia Izraela była w kryzysie, to przez Deborę Bóg przyniósł strategię, odwagę i zwycięstwo. Nie musiała używać siły, ale mądrości pochodzącej z góry. Kobieto wybrana przez Boga, nie musisz stawać się twarda czy zgorzkniała, by prowadzić swój dom, swoją służbę czy życie duchowe. Debora pokazuje, że można być stanowczą i wrażliwą jednocześnie. Nie zajęła czyjegoś miejsca, ale doskonale wypełniła swoje. Może Bóg dziś wzywa cię, byś przyjęła pozycję duchowego autorytetu. Nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że On cię wybrał. A gdy Bóg powołuje, nikt nie może obalić. Wybrane przez Boga prowadzą z rozeznaniem i idą za głosem Ducha Świętego. Numer 5. Rut. Ta, która była wierna mimo bólu, Rut była Moabitką, wdową, cudzoziemką i biedną. Mogła wrócić do swojej ziemi, kultury, strefy komfortu, ale wybrała, by pozostać z Noemi, swoją teściową, nawet gdy nic już nie miało sensu. Jej słowa przeszły do historii. Twój Bóg będzie moim Bogiem. Księga Rut, rozdział 1, werset 16.
Była wierna nie z wygody, ale z przymierza. Kobieto wybrana przez Boga, wierność, którą zachowujesz w trudnych dniach, przygotowuje cię na spotkanie z obietnicą. Rut zbierała na polach Booza, ale dopiero po tym, jak została wypróbowana na polu posłuszeństwa. Nagroda przyszła, ale najpierw musiała trwać, gdy nie było żadnej gwarancji. Bóg honoruje wierne kobiety. Kobiety, które trwają. Kobiety, które nie rezygnują z wiary tylko dlatego, że wszystko się zaciemniło. Jeśli dziś jesteś w czasie straty, samotności lub nowego początku, idź za przykładem Rut. Pozostań wierna. Odkupienie jest bliżej niż myślisz. Numer 6. Abigail, ta, która powstrzymała tragedię mądrością i pokorą. Abigail była żoną Nabala, człowieka głupiego i aroganckiego. Gdy Dawid, wściekły, postanowił zniszczyć jej dom z powodu zniewagi, to ona wyszła mu naprzeciw, niosąc jedzenie, mądre słowa i pokorę. Nie czekała, aż sytuacja się pogorszy. Zareagowała z rozeznaniem i szacunkiem i uratowała swoją rodzinę przed masakrą. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 25. Kobieto wybrana przez Boga, ile razy znajdujesz się w centrum konfliktów, niesprawiedliwości lub niebezpiecznych decyzji? Abigail pokazuje nam, że kobieta słuchająca Ducha Świętego potrafi przemienić scenariusze wojny w drogi pokoju. Nie zareagowała z pychą, ale odpowiedziała z bojaźnią Bożą i inteligencją. Nie lekceważ siły kobiety, która się modli, zanim podejmie działanie. Kobiety, która odpowiada łagodnością, nawet gdy ma powód, by krzyczeć. Wybrane przez Boga nie są bierne, są strategiczne. I dlatego Bóg używa ich, by zapobiegały tragediom, które wróg próbuje zasiać w rodzinach. Numer 7. Kobieta z krwotokiem. Ta, która dotknęła Jezusa z wiarą, przez 12 lat cierpiała na chorobę, która izolowała ją, odrzucała i czyniła nieczystą w oczach społeczeństwa. Wydała wszystko na lekarzy, ale nic nie pomogło. Jednak w akcie desperackiej wiary powiedziała w sercu: jeśli tylko dotknę jego szaty, będę uzdrowiona. Ewangelia Marka, rozdział 5, werset 28. I tak właśnie się stało. Kobieto wybrana przez Boga, ta kobieta uczy nas, że wiara, która dotyka Jezusa, nie potrzebuje słów, tylko oddania. Gdy wielu stało wokół Niego, to ona naprawdę Go dotknęła. Jej ból doprowadził ją do granic i tam, na granicy, spotkała cud. Może jesteś zraniona, zmęczona, bez sił na cokolwiek, ale Bóg mówi: dotknij mnie z wiarą. Nieważne, jak długo krwawisz w środku. Kobieta wybrana przez Boga nie zatrzymuje się w tłumie. Pełznie, jeśli trzeba, ale dotyka Jezusa. A gdy dotyka, moc wychodzi z nieba. Numer 8. Kobieta syrofenicka. Ta, która nie poddała się mimo odrzucenia, nie była Żydówką. Według religii nie miała prawa zbliżać się do Jezusa.
Ale jej córka była opętana i wiedziała, że tylko On może ją uwolnić. Nawet będąc ignorowaną, nawet słysząc twarde słowa, nie zrezygnowała. Jej odpowiedź była pokorna, ale potężna. Nawet pieski jedzą okruchy, które spadają ze stołu. Ewangelia Mateusza, rozdział 15, werset 27. A Jezus powiedział: Niewiasto, wielka jest Twoja wiara. Kobieto wybrana przez Boga, są chwile, gdy wszystko zdaje się mówić nie. Niebo milczy, drzwi się zamykają, odpowiedzi nie przychodzą. Ale ta kobieta pokazuje nam, kto ma wiarę, wytrwa do końca. Nie obraziła się, nie odeszła zraniona, nie zrezygnowała. Walczyła o uwolnienie swojego domu. Może Bóg nie testuje twoich zdolności, ale twoją wytrwałość. Kontynuuj wołanie, nawet jeśli nikt tego nie rozumie. Kobieta wybrana przez Boga nie poddaje się łatwo. Ona trwa w modlitwie, w wołaniu, w wierze, aż Jezus powie: wielka jest twoja wiara. Numer 9. Maria Magdalena. Ta, która pozostała aż do końca, Maria Magdalena, została przemieniona przez Jezusa. On uwolnił ją od 7 demonów i od tamtej pory wiernie za nim podążała. Gdy wielu uciekło, ona została. Gdy uczniowie się ukryli, ona była u stóp krzyża. I to ona pierwsza zobaczyła Jezusa zmartwychwstałego, bo przyszła do grobu, gdy jeszcze było ciemno. Ewangelia Jana, rozdział 20, werset 1. Kobieto wybrana przez Boga, Maria Magdalena pokazuje nam, że ten, kto naprawdę kocha Jezusa, nie opuszcza go, gdy robi się trudno. Została przy krzyżu, płakała, czekała i dlatego została uhonorowana objawieniem zmartwychwstania. Obecność Jezusa zawsze objawia się tym, którzy szukają Go z pasją. Może jesteś teraz w czasie żałoby, straty lub samotności, ale nie opuszczaj miejsca wiary. Nie przestawaj szukać. Nadal kochaj Jezusa, gdy milczy, służ Mu, gdy nikt nie zauważa, czekaj nawet w ciemności. Kobieta wybrana przez Boga trwa, a kto trwa, zobaczy chwałę. Numer 10. Kobieta Samarytanka, ta, która została przemieniona i stała się głosem zbawienia. Była odrzucona, naznaczona porażkami, unikała nawet innych kobiet. Poszła do studni w najgorętszej porze dnia, prawdopodobnie by nikt jej nie widział, ale tam czekał na nią Jezus. Objawił jej całą jej przeszłość, nie po to, by ją zawstydzić, ale by ją uzdrowić. I wiesz, co się stało? Ta kobieta, tak pogardzana, stała się ewangelistką w Samarii. Ewangelia Jana, rozdział 4. Kobieto wybrana przez Boga, Jezus nie oddala się od twoich ran, On się do nich zbliża.
Nie przyszedł, by cię potępić, ale by cię uzdrowić. Kobieta Samarytanka została przemieniona nie dlatego, że była idealna, ale dlatego, że uwierzyła, że nowy początek jest możliwy. Może wstydzisz się swojej przeszłości, błędów, które popełniłaś, lub blizn, które nosisz. Ale jeśli dziś zdecydujesz się spotkać z Jezusem, On może przemienić twój wstyd w świadectwo. Wybrane przez Boga nie są definiowane przez przeszłość, ale przez dotyk Zbawiciela. Numer 11. Wdowa z Sarepty, ta, która wierzyła, mając prawie nic, była u kresu. Miała tylko garść mąki i trochę oliwy. Szykowała ostatni posiłek dla siebie i syna, zanim umrą. Ale wtedy pojawił się prorok Eliasz z odważną prośbą: najpierw zrób dla mnie. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 17, werset 13. I mimo niedostatku posłuchała, a dzięki temu mąka i oliwa nigdy się nie skończyły. Kobieto wybrana przez Boga, może i ty zmagasz się z niedoborem sił, środków, nadziei. Ale wdowa z Sarepty uczy nas, że gdy oddajemy Bogu to niewiele, co mamy, On zamienia to w obfitość. Prawdziwa wiara objawia się, gdy wybierasz ufać bez żadnych gwarancji. Bóg nie prosi cię o to, czego nie masz. On tylko czeka, aż uwierzysz w to, co ci jeszcze zostało. Wybrane przez Boga nie czekają, aż będą miały nadmiar, by być posłuszne. Są posłuszne, a wtedy dzieje się cud. Numer 12. Lidia, ta, która otworzyła swój dom i serce na Ewangelię. Lidia była handlarką purpury, bogobojną kobietą, która uważnie słuchała słów Pawła. A gdy Pan otworzył jej serce na przesłanie, nie zawahała się. Została ochrzczona i natychmiast otworzyła drzwi swojego domu, by przyjąć sługi Boże. Dzieje apostolskie, rozdział 16, wersety 14 i 15. Kobieto wybrana przez Boga, Lidia reprezentuje te, które nie tylko słuchają, ale też wprowadzają w życie. Te, które mają wrażliwe serce na Ducha Świętego i są gotowe zrobić miejsce w domu, w codzienności, w planach, aby Królestwo Boże się rozprzestrzeniało. Nie czekała, aż wszystko będzie idealne, by służyć. Zrozumiała, że gdy Bóg dotyka serca, dom również staje się ołtarzem. Może Bóg wzywa cię dziś, byś otworzyła drzwi serca, domu lub służby. Nie opieraj się. To, co zaczyna się od prostego otwarcia, może stać się wielkim poruszeniem. Wybrane przez Boga są kanałami błogosławieństwa, gdziekolwiek się znajdują. Kobieto wybrana przez Boga, patrząc na każdą z tych 12 kobiet z Biblii, Duch Święty chce ci przypomnieć coś bardzo głębokiego. Ty również zostałaś wybrana. Wybrana nie dlatego, że jesteś doskonała, ale dlatego, że masz serce gotowe.
Wybrana, by rodzić, walczyć, wstawiać się, trwać, prowadzić, dotykać Jezusa i być kanałem uzdrowienia oraz zbawienia dla innych. Może jesteś zmęczona, zmagasz się z ranami, których nikt nie widzi, jesteś doświadczana w ukryciu, ale Bóg cię widzi. I tak jak powołał każdą z tych kobiet, tak chce powołać dziś ciebie. Twoja historia nie kończy się na bólu. Twoja wiara nie jest na próżno. Duch Święty cię kocha i woła po imieniu. Nie poddawaj się teraz. Bóg kształtuje w tobie niezachwianą wiarę. A wszystko, co wróg próbował wykorzystać, by cię zatrzymać, Bóg zamieni w świadectwo. Pamiętaj, kobiety takie jak ty nie są zwyczajne. Jesteś wybraną przez Boga, a to zmienia wszystko. Jeśli dotarłaś do końca, napisz: Łaska Boża to wszystko, czego potrzebuję. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał. Zostawię tu na ekranie inny film, który prawdopodobnie również będziesz chciała obejrzeć. Kliknij i do zobaczenia tam. Niech Bóg ci błogosławi.